Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym się zająć stawkami podatkowymi i rabatami w programie WinCon. Chodzi generalnie o to, iż przy pierwszym uruchomieniu programu mamy te dane nieuzupełnione. Aby to zrobić, wchodzimy w narzędzia konfiguracji, rozliczenia i tutaj na dole mamy podatki oraz rabaty. Wchodzimy sobie po kolei. Najpierw podatki. Mamy wprowadzone dwie stawki. Dodajemy kolejną. To będzie podatek 23%, stawka 23 oraz symbol. Zapisz. Mamy stawkę 23%. Wchodzimy sobie w rozliczenia, rabaty. No i możemy sobie dodać jakiś rabat. Niech to będzie 25%. I podobnie jak było to w przypadku stawek podatkowych, mamy jakiś symbol 25%. Zapisz. O co chodzi? Teraz, mając wprowadzone stawki podatkowe i stawki rabatowe, na przykład w trybie projektowania zaprojektujmy sobie jakieś proste okienko. W podsumowaniu mamy do wyboru stawki, które wcześniej dodaliśmy, oraz rabaty. Rabaty oczywiście możemy wpisać z ręki, nie ma to najmniejszego problemu. Natomiast stawki podatkowe są predefiniowane. Jeżeli ich nie dodamy, nie wpiszemy ich z palca, dlatego powinniśmy mieć je uzupełnione. Natomiast rabat możemy, nie musimy. To wszystko zależy od uprawnień, jakie nadamy użytkownikowi. Generalnie, mając wprowadzone, możemy mieć predefiniowane stawki, które użytkownik może używać, których może nadawać w trakcie projektowania. Dziękuję.